Nie bardzo wiem, o czym ja mam mówić. Czy o moich przeżyciach, o tych mówić nie będę, ponieważ bardzo nie lubię kombatanctwo. Natomiast o 56 roku, co dla mnie było największym przeżyciem, to było taki moment, zbieraliśmy butelki 25 października na koktajl Molotowa. I trafiłem do mieszkania bardzo biednej kobiety, trzema dziećmi i ja mówię, o co mi nam chodzi, że potrzebujemy butelki. I ta młoda kobieta, szlochając, wilała do wanny przecier pomidorowy przeznaczony na cały rok. Potem umyła butelki i dała nam. I dla mnie to jest najbardziej ruszającym symbolem tego, co się działo na Węgrzech. Natomiast wracając do tematu naszej konferencji, Wolna Europa. Będę mówił bardzo przykre rzeczy. Ja jako dziecko czy młody człowiek węgierskiej Wolnej Europy nie lubiłem, ponieważ była sekcja węgierska oderwana zupełnie o węgierskiej rzeczywistości. Wracając do 56 roku, no ja raczej nie bywałem w domu, w związku z tym nie słuchałem Wolną Europy, ale dochodziły mi słuchy, że Wolna Europa twierdzi, że będzie pomoc zbrojna. Okazało się, że takiego stwierdzenia nie było, tylko były sugestie. Natomiast 28, kiedy już sytuacja się uspokoiło i wyglądało się, że rozwiązanie będzie, to Wolna Europa nadała audycję, jak trzeba robić koktajl Molotowa, jak założyć minę przeciwpancerną albo rzucić plastik do lufy czołgów.
I niestety Wolna Europa nie akceptowała Imre Nagya, wręcz podboziła przeciwko. Natomiast trzeba przyznać, że po aresztowaniu i potem straceniu Imre Nagya akcent był już zupełnie inny. Ale moje pokolenia nie słuchała Wolnej Europa po 56 roku. Natomiast jak ja wylądowałem w Polsce, to ja zachwytem słuchałem polską Wolną Europę. A jak kupiliśmy pierwsze radio, zresztą było bardzo śmieszne, bo sprzedawca mówił, że niech pan kupuje to, bo tu będzie można złapać Wolną Europę. I mój syn, trzyletni, gdzieś czteryletni, śpiewał, że dziś do ciebie przyjść nie mogę, bo słucham Wolną Europę. Więc to było zupełnie coś innego. I chciałbym dodać, że ten pan, który 28 dał instrukcję, jak dalej walczyć, to pracował do, proszę Państwa, to jest już wiem z literatury, to nie jest moje doświadczenie, do 83 roku w Wolnej Europie. W każdym razie, jak sekcja polska robiła wszystko, żeby nie dopuścić do krwi w październiku, no węgierska sekcja że zachowywała niestety inaczej. I jeszcze wracając, jak mówiłem swoim przyjacielom, którzy coś niecoś też robili w powstaniu, mówiłem, że ja słucham codziennie Wolną Europę w Polsce, to trochę patrzyli na mnie jak wariata.
W 56 roku w październiku, bo ja miałam jeszcze 2 lata do matury, miałam 16 lat. I co się działo w Warszawie wtedy? Ja tutaj przyniosłam takie 3 dokumenty, które panu profesorowi pokazałam. Mianowicie pierwszy to był taki, to oczywiście myśmy wszyscy, ja chodziłam do szkoły żeńskiej w Saskiej Kępie do Curie Skłodowskiej.
No i wszystkie panienki z Saskiej Kępy w onym czasie w klasie 10 byłyśmy, to był październik, początek 10 klasy. Wszystkie żeśmy należały do ZMP, dlatego że od tego zależało, czy się dostaniemy na studia. Tak wszyscy żeśmy sobie wyobrażali w każdym razie. I jak ktoś mówi coś innego o tych czasach, to mi się zawsze wydaje to bardzo zdumiewające. No w każdym razie u nas tak było, była ta właśnie, powtarzam, Saska Kępa i takie bardzo, powiedziałabym, myśmy zawsze, religia jeszcze była u nas w szkole, także to w takim bardziej klasztornym wychowaniu. No ale co się działo w Warszawie? W Warszawie w onym czasie był wiec na 19 października, był wiec na Politechnice, na który to wiec myśmy to wszystko się burzyło, od jakichś licznych pewnie, nie wiem, ukochanych, żeśmy się dowiadywały, że coś się dzieje, no i pobiegłyśmy oczywiście na ten wiec. No między innymi, znaczy to, co mi się zachowało w moich papierach, to jest taka właśnie ulotka tutaj. Andrzej się zdziwił, że takowe były, ale już wtedy była ulotka wydrukowana rezolucja z wiecu studentów z 19 października 56 roku. No i tak natchnione natychmiast w szkole rozwiązałyśmy koło ZMP, co jest, mam drugi dokument, wszystkie dziewczyny z klasy, nas było, to była nieduża klasa, nas było 19 osób, podpisały się pod tym, no i żeśmy rozwiązały tą. I tutaj pozwalam sobie odczytać, co myśmy napisali wtedy. Napisałyśmy, to dwa słowa były. Członkowie klasy 10A występują ZMP, motywując to tym, że przez cały czas trwania przemian w naszym kraju, bo to już było, prawda, było to po czerwcu 56 roku, społeczeństw społeczno-politycznych, a nawet w dniach 19, 21, czyli wtedy, kiedy się odbywało plenum KC PZPR, w październiku, organizacja ZM Polska na terenie szkół średnich zachowała się biernie, a wszelkie wysiłki dążące do ożywienia działalności ZMP nie dawały rezultatu. No i tu były koło przy klasie 10 A Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Curie Skłodowskiej. No i tutaj się wszystkie podpisały i to jest październik 56 rok, ale byłyśmy na tyle cwane <clears throat> i tutaj właśnie a propos jest ten, że nim żeśmy to ostatecznie oddały, to dlatego tam nie ma daty dziennej, tylko jest napisany październik, że 31 napisałyśmy takie pismo. Już <laughs> ten Zarząd Szkolny ZMP przy Szkole Ogólnokształcącej ulica Obrońców 31 upoważnia grupę uczennic do zbierania środków opatrunkowych dla towarzyszy węgierskich. Tak to było napisane i myśmy z takimi papierkami Wszystkie miałyśmy oczywiście w klapie, miałyśmy wstążeczki, czy te trójkolorowe wstążeczki, to absolutnie wszyscy to nosili, w ogóle nie było w ogóle innej mowy, jak się okazało, że na Węgrzech się ludzie biją, że się zaczęła krew lać. No i myśmy chodziły po domach i zbierały wszystkie możliwe lekarstwa. Muszę powiedzieć, że ja zbiór tych lekarstw jeszcze do niedawna, ktoś mi to niestety zabrał, właśnie co się wczoraj zorientowałam. Miałam jeszcze, bo to wszystko żeśmy przekazywały do PCK. I zbiór tych lekarstw był niezmiernie oryginalny, mianowicie były tam aspiryny, no czegoż tam nie było, no w ogóle bardzo różne rzeczy, środki na ból żołądka i tam różne, różne, różne rzeczy. Oczywiście było tam trochę bandaży i tam różnych innych rzeczy, ale generalnie no były to apteczki domowe, które ludzie nam dawali. Myślę, że we współczesnych czasach byłoby bardzo trudno wejść do tych mieszkań. Nikt by nas tam po prostu nie wpuścił. Nam nie przychodziło do głowy. Ja pamiętam, że ja chodziłam sama i koleżanki wszystkie, myśmy były rozproszone po całej Saskiej Kępie i w ogóle nie przychodziło nam do głowy, że ktoś nas po prostu może wyrzucić albo uznać, że jesteśmy złodziejki albo coś takiego. W ogóle to nie przychodziło nam do głowy. Byliśmy na niesłychanie wysokim C w ogóle poziomie, bardzo by się wszystkie bardzo przejmowały. No i pamiętam, jak żeśmy nosiły kolejne, kolejne paki do Polskiego Czerwonego Krzyża i one te paki, jak rozumiem, właśnie z Wiktorem Woroszylskim wyjechały. I muszę powiedzieć, że cała atmosfera tutaj w Warszawie wypuszczano kardynała Wyszyńskiego, a w tym samym czasie, prawda, tam rozpoczęło się, no jeszcze nie był koniec tej rewolucji, ale już bardzo wyraźnie było widać, że będą problemy. I wojska radzieckie tu pod Warszawą tutaj dążyły do Warszawy. U nas też wszyscy absolutnie, no trudno powiedzieć, się zbroili, koktajli Mołotowa nie, w naszej szkole, myśmy były szkołą jednak dziewcząt, więc nikt nie robił, ale byłyśmy bardzo wszystkie gotowe, że będziemy bardzo ostro walczyć.
Jako historyk zajmujący się nie tylko Węgrami, ale również stosunkami polsko-węgierskimi w XX wieku, często zadaję sobie pytanie, jak to możliwe, że 56 rok powstania, wiem, że Polacy nie lubią, czy nie bardzo lubią słowa rewolucja, chociaż my mówimy o naszym, że to rewolucja, ale wiem, że po polsku to raczej powstanie, więc jak to możliwe, że powstanie nie w Polsce wybuchło w 56 roku, tylko u nas na Węgrzech? Na pewno nakładają się różne przyczyny, ale uważam, że jest jeden bardzo ważny czynnik. Mianowicie, bo tutaj też była napięta sytuacja, był konflikt, bardzo ostry konflikt, ale jednak to udało się jakby pokojowo rozwiązać. I moim zdaniem jest właśnie taki bardzo decydujący czynnik i to jest właśnie to, że to nazywa się sprawa posagu. To znaczy, że Polska jakby kraj zwycięski wyszła z II wojny światowej. Teoretycznie była zwycięskim krajem oczywiście, ale jednak jako był po zwycięskiej stronie. A my Węgrzy niestety w sojuszu z Hitlerem byliśmy i w związku z tym przegraliśmy tę wojnę. A my jako karę, a Polska jako nagrodę dostał to samo, to znaczy, że komunizm od Związku Radzieckiego. Z tym, że my nie mieliśmy właśnie tego tak zwanego posagu. To znaczy, że Węgry zarówno po pierwszej, jak i po drugiej wojnie światowej tylko straciły tereny. W 1956 roku i okrojone zostały Węgry i w 19 roku i też to podtrzymane i nawet jeszcze bardziej w 45 czy 47. Więc w 56 roku nie można było zaszantażować Węgrów, jak to robił Gomułka w Polsce, że uważajcie, bo jeżeli się buntujecie, to możecie stracić te nowe tereny, które dostaliście. Nie było coś takiego, czy czegoś takiego jak węgierska racja stanu. Bo w Polsce to można było powiedzieć, że to Związek Radziecki zagwarantuje nam nowe granice na zachodzie i tak dalej. Na Węgrzech naprawdę Węgrzy nie mieli nic do stracenia. Ani terenów, ani jakby kariery. Właściwie nic, dlatego że akurat tak nasza historia się złożyła. Jeżeli chodzi o młodzież węgierską, to uważam, że ich wkład do rewolucji, że masowo walczyli przeciwko Armii Radzieckiej, to również jest klęską edukacji komunistycznej, ponieważ prawie przez 8-9 lat uczono w węgierskich szkołach, jak wspaniały jest ten system. Próbowano jakby wyprać z mózgów młodzieży, co było przedtem, przed wojną, w ogóle jakie są tradycje, historia Węgier i tak dalej. I w 1956 roku okazało się, że to nie poskutkowało, że właśnie ta propaganda komunistyczna i edukacja okazała się po prostu nieefektownym i to widać było właśnie na ulicach Budapesztu przede wszystkim. Czy mitem było to, że w 1956 roku panowała na Węgrzech jedność niespotkana ani wcześniej, ani później w historii Węgier? Proszę zobaczyć, czy przejrzeć nagrania, kroniki filmowe z tamtego okresu, patrzeć na zdjęcia z tamtego okresu. Ludzie byli radośni, weseli i uśmiechnięci.
To było wyzwolenie spod właśnie pewnego rodzaju jarzma, a z drugiej strony, że to była taka otwarta droga przed nimi. Więc chyba nie przesada, że Węgrzy byli przekonani co do tego, że na pewno chcą wolności, ponieważ potem została rewolucja stłumiona, nie doszło do rozłamu. W związku z tym naprawdę coś takiego jak jedność narodowa, oczywiście nie, to nie skupia wszystkich Węgrów, ale większość Węgrów z pewnością jednak na Węgrzech panowała. Uważam, że te dwa wydarzenia, polski październik i powiedzmy węgierski październik, również jakby dwojakowo miał wpływ na historię świata. Polski październik pokazał, czy przedstawił jakąś alternatywę dla ustroju komunistycznego i przez to jakby trochę przedłużał bicie tego ustroju, bo okazało się, że jednak jeszcze wewnątrz tego ustroju są alternatywy, że można tak od wewnątrz zmienić ten system, żeby nie był tak okrutny, żeby mniej represyjny i tak dalej. I to w pierwszych latach, w 56-7 roku, to właśnie polski październik miał właśnie taką informację dla świata. I w tym samym czasie rewolucja węgierska pokazała, że jest tylko jeden system komunistyczny, wszystko jedno, jak to nazywamy, czy stalinowski, czy później, nie wiem, Gulaszowi i tak dalej. Jest jeden system komunistyczny, tak samo represyjny, tylko różnica jest to, że albo mniej, albo bardziej represyjny, ale jednak to jest dyktatura i w związku z tym nie ma żadnej alternatywy. Jeżeli próbują zmiękczyć tę dyktaturę, to albo, i to właśnie na tym jest dowodem 89 rok, albo wszystko rozpadnie, albo, i to jest 56 rok powiedzmy, od razu z Moskwy dostaniemy nie, nie pozwolimy i agresję radziecką, żeby utrzymać dalej ten system. W krajach sąsiednich wszędzie żyli Węgrzy, wszędzie była mniejszość węgierska i właśnie to jakby był jakimś podwójnym elementem, to znaczy, że oni oczywiście jeszcze większą sympatią śledzili wiadomości z Węgier, a po drugie, że na przykład Czechosłowacja wykorzystała okazję, żeby jeszcze raz uderzyć na tę mniejszość i tym bardziej właśnie władza w Bukareszcie, żeby ograniczyć prawa mniejszości węgierskiej, przywileje, które do tej pory miało. I największa represja właśnie dotyczyła Węgrów w Rumunii. 11 osób stracono Spośród nich i też było dużo takich, które uwięziono. Muszę też jednak wspomnieć o tym, że nie tylko Węgrzy w tych krajach próbowali coś dla nas robić, ale też byli tacy Rumuni, tacy Serbowie, tacy Słowacy, nawet tacy Rosjanie, którzy jawnie jakby wyrazili swoją solidarność i za to oni również zostali uwięzieni albo wysłani na daleki zakątek Związku Radzieckiego albo nad Morze Czarne w Rumunii. Więc to również jednak okazało się, że to poczucie wolności jednak nie tylko odnosi się do jednego narodu, to też może połączyć ludzi, którzy niekoniecznie jednak są zgodni w innych sprawach. W 1996 roku ówczesny węgierski prezydent Arpad Göncz oznaczył kilkunastu Rosjan, którzy jako studenci właśnie w 1956 roku byli z nami i potem 10 lat, 12 lat spędzili w związku z tym na Gulagu. Tak 21 Chruszczow miał do czynienia tylko z Polską. Kilka dni później to już były dwa kraje, Polska i Węgry, i mógł się widzieć w tym jakiś efekt domina. A plus jeszcze była postawa Chińczyków, no, taka dosyć ambiwalentna, nie chciałbym to wejść, bo to naprawdę to będziemy tutaj do wieczora siedzieć. Jest jeden dokument, te tak zwane notatki Malina. Malin był właśnie, pracował przy prezydium KCKPZR i on robił notatki z posiedzeń właśnie tego gremium, najwyższego gremium Partii Radzieckiej. I dzięki niemu wiemy, że 30 października Chruszczow jakby zgodził się na rząd Imre Nagya. To był szczyt destalinizacji w Związku Radzieckim. Wtedy też wydał tę deklarację znaną i tak dalej. I dzień później to samo gremium i ci sami ludzie, ci sami radzieccy komuniści powiedzieli, że nie, jednak musimy stłumić kontrrewolucję na Węgrzech. W ciągu jednego dnia robili właśnie taki przewrót o 180 stopni. Na pewno tam też nakładały się różne aspekty, jak Konflikt sueski, bo był sygnał z Waszyngtonu, że Waszyngton nie uważa Węgry za swojego potencjalnego sojusznika, że właśnie konflikt sueski odwróci uwagę publicznej od Węgier. Chruszczow też mógł się bać tego, że zostanie przez swoich obalony, zdjęty. Różne były aspekty, ale jedno jest pewne, że 31 zapadła decyzja, że trzeba stłumić. I właśnie od tego momentu nowe wojska radzieckie zaczęły właśnie przekroczyć granice, jak pan ambasador powiedział, ze strony Związku Radzieckiego i Rumunii. I to zauważył John Imre Nagy. I próbował jakoś puścić to, że ta neutralność Węgier została ogłoszona i właśnie to była taka ostatnia deska ratunku. Jeżeli jednak jest jakieś doświadczenie z tej rewolucji, to jest właśnie to, że jednak istnieje już jawny ten podział świata. W 1956 roku to się okazało, że nie może być neutralnym. Trzeba albo być w tym obozie, albo w drugim, bo tak to wygląda. I może Węgrzy byli naiwni. Nie wtedy, jak chwycili broń 23, 4, tylko wtedy jak 4 listopada. Więc nie 23 października, tylko 4 listopada. Wtedy było sporo takich, którzy uwierzyli, że na pewno dzień, dwa dni później pojawią się wojska amerykańskie, czy natowskie, czy ONZ-owskie i pomogą nam. Węgrzy, to wszystko, co podało węgierska sekcja Radia Wolna Europa, utożsamili oficjalnym stanowiskiem Białego Domu i Waszyngtonu, bo oni nie wiedzieli, że to jest radio, a to jest rząd, więc oni uważali, że to, co mówi Wolna Europa, no to jest stanowisko amerykańskie. Więc i dlatego potem było to wielkie rozczarowanie i dzięki temu między innymi Janusz Kadar mógł tak umiejętnie jakby swój nowy tak zwany porządek i ład na Węgrzech ustawić.